Dzień dobry. To są pierwsze sportowe Igrzyska Olimpijskie dla osób niepełnosprawnych pod specjalnym nadzorem. Nasi goście już w komplecie w studiu. Nasza zabawa składa się z trzech etapów. W pierwszym etapie każdy z graczy dostanie dysk, lotos, maczugę i muszlę. Będziemy zaczynali. Pierwsze pytanie. Heparyna hamuje proces krzepnięcia krwi, czy go przyspiesza? Odważ się być mądrym.
No.
Tak jest.
Oddaję.
Co?
No.
Literatura polska. Co zgubiło i w wierszu Abecadło Juliana Tuwima?
Kropkę.
Piwo, chemia. Kadm jest metalem, gazem szlachetnym czy związkiem chemicznym?
Jest metalem.
Związkiem Radzieckim. Jak nazywa się duży podłużny zbiornik do przewożenia dzieci?
Nie wiem.
Ja wiem. Archeologia, z którego państwa pochodził Heinrich Schliemann, odkrywca ruin Troi.
Schliemann pochodził z Niemiec.
Właściwie na imię miał Hitler. Co oznaczają litery C, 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 P?
Rada Polityki Pieniężnej.
Obyczaje. Jak nazywa się święto, kiedy Paryż leży w Berlinie?
Halloween.
Druga wojna światowa. Kiedy odbyły się pierwsze sportowe Igrzyska Olimpijskie?
Czwartek.
Wtorek. Zoologia. Czy panda mała należy do torbaczy?
Nie.
Nie. To rasa psów. Wojsko. Jak nazywa się polska czapka wojskowa z kwadratowym denkiem i z otokiem?
To ja odpowiadam.
Co?
Ale nie wiedziałem. Reklamacja.
Ja pierdolę.
Aha, no dobrze.